Czy kiedykolwiek czułeś w głębi duszy, że jest w tobie coś innego? Jakby niewidzialna siła kierowała twoim życiem ku wyższemu celowi? Ojciec Pio, jeden z najbardziej enigmatycznych i duchowo potężnych świętych Kościoła, mówił o znakach, które mogą wskazywać, że ktoś jest wybrany przez Boga. Według niego tacy ludzie odczuwają szczególne powołanie, stają w obliczu niezwykłych prób i mają głęboką więź z tym, co boskie. Ale czy pasujesz do tego opisu? A co jeśli powiem ci, że im więcej trudności napotykasz, tym większa szansa, że Bóg wybrał cię do czegoś niezwykłego? Wielu ludzi wierzy, że wybrani przez Boga prowadzą łatwe życie, pełne pokoju i pewności. Ale prawda jest zupełnie inna. W rzeczywistości to oni cierpią najwięcej. Są nieustannie wystawiani na próby i często czują, że nie przynależą do tego świata. A oto, co mało kto wie, istnieje 5 wyraźnych znaków, które wskazują, że możesz być wybrany. I co najciekawsze, większość ludzi ignoruje te znaki i marnuje swoją misję. Jeśli przeszedłeś przez próby bez wyjaśnienia, odczuwasz pustkę w sobie lub zauważasz, że twoje życie zdaje się być kierowane przez coś większego, ten film może być odpowiedzią, której szukałeś. Ojciec Pio ujawnił nam te wskazówki i dziś odkryjesz, co to dla ciebie oznacza. Na przestrzeni historii Bóg zawsze wybierał ludzi do konkretnych misji. Mojżesz, Dawid, Maria, apostołowie – wszyscy otrzymali znaki, zanim zrozumieli swoje powołanie. Jednak identyfikacja tych znaków nie zawsze jest łatwa. Wiele osób spędza całe życie, nie zdając sobie sprawy, że zostały powołane do czegoś wielkiego. Inni, nawet czując wewnętrzną niepokój duchowy, wątpią w siebie i swoje powołanie. Jeśli doświadczyłeś intensywnych momentów modlitwy, niespodziewanych wyzwań duchowych lub nieodpartej potrzeby szukania Boga, być może otrzymujesz te znaki. W tym filmie ujawnimy 5 cech, które Ojciec Pio rozpoznawał jako znaki wybranych. Każdy z tych znaków może wskazywać, że Bóg ma dla ciebie specjalny plan. Zanim zagłębimy się w te znaki, musimy zrozumieć, kim był Ojciec Pio i dlaczego jest on autorytetem w rozpoznawaniu tych, którzy mają boskie powołanie. Aby zrozumieć znaki wybranych przez Boga, ważne jest poznanie Ojca Pio, jednego z największych świętych XX wieku. Jego życie było naznaczone cudami, niewytłumaczalnymi zjawiskami duchowymi i głęboką więzią z nadprzyrodzonym, ale przede wszystkim był człowiekiem modlitwy, poświęcenia i cierpienia, udowadniając, że ci, którzy są powołani przez Boga, nie zawsze mają łatwą drogę. Urodził się w 1777 roku we Włoszech jako Francesco Forgione, który później stał się ojcem Pio. Już w dzieciństwie wykazywał skłonności do życia duchowego. Jako dziecko miał wizję Jezusa i Matki Boskiej. Jego pragnienie służenia Bogu skłoniło go do wstąpienia do zakonu kapucynów, gdzie żył w skrajnej pokucie i modlitwie. Jednak w 1918 roku wydarzyła się jedna z największych tajemnic jego życia. Otrzymał stygmaty, rany, które przypominały rany Chrystusa.
Te znaki, które krwawiły nieustannie i pozostawały otwarte przez 50 lat, uczyniły go fenomenem wewnątrz i na zewnątrz Kościoła. Wielu postrzegało go jako świętego za życia, podczas gdy inni oskarżali go o oszustwo. Niemniej jednak ci, którzy znali go osobiście, świadczyli o jego pokorze i cichym cierpieniu, akceptując wszystko jako misję nałożoną przez Boga. Oprócz stygmatów, ojciec Pio miał dary duchowe, które potwierdzały jego więź z boskością. Potrafił czytać ludzkie serca, znał grzechy ludzi jeszcze zanim usłyszał ich spowiedzi i miał dar bilokacji, będąc obecnym w dwóch miejscach jednocześnie. Wielu wiernych relacjonowało, że czuło jego obecność, a nawet słyszało jego słowa w chwilach rozpaczy, mimo że dzieliły ich kilometry. Ale co to wszystko ma wspólnego z wybranymi przez Boga? Ojciec Pio wierzył, że ci z misją specjalną stają w obliczu unikalnych wyzwań duchowych. Mówił, że Bóg nie wybiera najsilniejszych, ale wzmacnia tych, których wybiera. Droga wybranych, według niego, nie zawsze prowadzi przez chwałę i uznanie. Często jest to droga cierpienia, prób i całkowitego oddania woli boskiej. Teraz, gdy rozumiemy, kim był ojciec Pio i dlaczego jego doświadczenie duchowe jest tak istotne, zagłębimy się w to, co naprawdę oznacza być wybranym przez Boga. Bycie wybranym przez Boga nie oznacza prowadzenia łatwego życia lub posiadania przywilejów. Przeciwnie, to wezwanie do drogi oddania, poświęcenia i przemiany. Od czasów biblijnych Bóg wybierał ludzi do realizacji konkretnych misji, a prawie wszyscy z nich przechodzili trudności, zanim zrozumieli swoje powołanie. Ale jak rozpoznać, czy ktoś naprawdę został wybrany? W Biblii widzimy liczne przykłady. Mojżesz, zanim uwolnił lud Izraela, spędził 40 lat na pustyni. Józef, syn Jakuba, został sprzedany jako niewolnik, zanim stał się gubernatorem Egiptu. Maria, matka Jezusa, otrzymała największe wezwanie w historii, ale doświadczyła niepokojów i prześladowań. Apostołowie byli prześladowani i zabijani z powodu swojej wiary. Żaden z nich nie miał łatwej drogi i to jest jedna z cech wybranych. Według ojca Pio wybrani przechodzą przez próby nie jako kara, ale jako środek oczyszczenia. Mówił, że Bóg formuje tych, których pragnie użyć, pozwalając na wyzwania, które uczynią ich silniejszymi duchowo. Cierpienie według niego nie było przekleństwem, ale znakiem, że Bóg ufa tej duszy do czegoś większego. Innym istotnym aspektem jest duchowy niepokój. Wybrani często odczuwają wewnętrzne wezwanie, potrzebę poszukiwania czegoś poza codziennym życiem. Czują się inni, nie na miejscu w świecie, jakby byli tutaj do czegoś większego. To uczucie może objawiać się poprzez intensywną modlitwę, duchową wrażliwość lub niewytłumaczalne zdarzenia, które zdają się wskazywać na wyższy cel. Ale jak wiedzieć, czy te znaki naprawdę wskazują na boskie powołanie? Tu przechodzimy do najważniejszej części tego filmu. 5 znaków, które ojciec Pio rozpoznawał u wybranych przez Boga. Zbadamy je jeden po drugim, abyś mógł zrozumieć, czy również nosisz tę szczególną misję. Teraz, gdy rozumiemy znaczenie bycia wybranym, nadszedł czas na najbardziej oczekiwany moment. Zidentyfikowanie znaków, które ojciec Pio rozpoznawał u tych, którzy mają specjalne powołanie. Jeśli identyfikujesz się z jednym lub więcej z tych znaków, być może Bóg przygotowuje cię do czegoś większego.
Padre Pio mówił, że te osoby nie potrafią zadowolić się zwykłym życiem. Czują wewnętrzny niepokój, ciągłą chęć poszukiwania większego sensu, głębszej duchowości, większej więzi z Bogiem. Często to uczucie towarzyszy silne pragnienie służby, czy to w kościele, w dziełach charytatywnych, czy nawet w codziennym życiu. A co, jeśli powiem Ci, że istnieje sposób, aby jeszcze bardziej pogłębić swoją duchową drogę i przyspieszyć swój rozwój? Jeśli już dostrzegasz, że te znaki pasują do Twojego życia, to musisz poznać nasz ekskluzywny e-book, który pomoże Ci lepiej zrozumieć swoje powołanie i pokonać trudności, które pojawiają się na Twojej drodze. I oto dobra wiadomość. W tej chwili jest dostępny w specjalnej zniżce, ale tylko przez ograniczony czas. Link znajduje się w komentarzach, a ja polecam, abyś zabezpieczył go teraz, ponieważ to może zrobić ogromną różnicę w Twojej transformacji. Wracając do naszego tematu, w Biblii widzimy to powołanie wyraźnie. Jeremiasz na przykład poczuł się niegodny, gdy Bóg powołał go na proroka, ale Bóg powiedział mu: zanim cię uformowałem w łonie matki, wybrałem cię. Jeremiasz 1:5. Jeśli czujesz, że coś w tobie popycha twoje życie w kierunku, którego być może jeszcze nie rozumiesz, to może być znak, że Bóg przygotowuje cię do specjalnej misji. Innym wyraźnym znakiem, że ktoś może być wybrany przez Boga, jest niespodziewane cierpienie. Padre Pio zawsze ostrzegał, że ci, którzy są powołani do czegoś większego, przejdą przez intensywne próby. Te wyzwania mogą przybierać różne formy: bolesne straty, trudności finansowe, problemy rodzinne czy niesprawiedliwe prześladowania. Często te próby wydają się nie mieć logicznego wytłumaczenia. Jednak wybrani uczą się postrzegać te momenty jako formy duchowego wzrostu. Sam Padre Pio doświadczył tego. Od najmłodszych lat zmagał się z poważnymi chorobami, niezrozumieniem i prześladowaniami nawet w samej Kościele. Jednak nigdy się nie zbuntował. Przeciwnie, akceptował każde cierpienie jako część Bożego planu. Zwykł mówić: im bardziej oddajemy się Bogu, tym bardziej On nas oczyszcza przez trudności. Jeśli twoje życie było naznaczone wyzwaniami, które zdają się testować twoją wiarę i wytrzymałość, to może być znak, że Bóg przygotowuje twoje serce na coś większego. Wiele osób wybranych przez Boga relacjonuje intensywne doświadczenia duchowe, takie jak objawienia w snach, odczucia obecności boskiej czy momenty głębokiego spokoju i jasności. Padre Pio był tego doskonałym przykładem, ponieważ od dzieciństwa miał wizję Jezusa i Maryi. To nie oznacza, że wszyscy wybrani będą mieli nadprzyrodzone wizje, ale wielu rozwija ponadprzeciętną wrażliwość duchową. Silnie odczuwają obecność Boga, mają intuicje, które ich prowadzą, a w niektórych przypadkach dostrzegają duchowe ataki, które próbują ich odwieść od właściwej drogi. Święta Teresa z Avila mówiła, że Bóg komunikuje się z wybranymi w subtelny sposób, a te przesłania często przychodzą w formie nagłych inspiracji, głębokich uczuć lub niespodziewanych znaków w codziennym życiu. Jeśli czujesz, że Bóg mówi do ciebie w jakiś sposób, czy to przez modlitwę, naturę, czy małe wydarzenia, które wydają się bezpośrednimi odpowiedziami na twoje wątpliwości, To może być oznaka, że czeka na ciebie specjalne powołanie. Wybrani przez Boga zazwyczaj odczuwają naturalną atrakcję do sakrum. Znajdują pocieszenie i radość w modlitwie i czują, że oddalają się od prawdziwego celu życia, gdy zaniedbują duchowość. Padre Pio uczył, że modlitwa jest siłą, która podtrzymuje wybranych. Spędzał godziny na modlitwie i zalecał wszystkim, którzy pragną podążać drogą świętości, by robili to samo. Mówił, modlitwa jest najlepszą bronią, jaką mamy. Jest kluczem do serca Boga. Jeśli czujesz potrzebę modlitwy większą niż większość ludzi, jeśli pragniesz zgłębić wiarę i odczuwasz pustkę, gdy oddalasz się od życia duchowego, to może być silny wskaznik Bożego powołania do ciebie. Dodatkowo wiele osób powołanych do specjalnej misji odczuwa silne połączenie z Eucharystią, sakramentami i życiem Kościoła. Jeśli zauważasz, że te elementy są niezbędne dla twojego wewnętrznego pokoju, może to być jeden z sygnałów, że Bóg ma dla ciebie większy plan. Wybrani przez Boga często czują, że nie należą całkowicie do tego świata. Dostrzegają, że ich wartości, myśli i sposób postrzegania życia często wchodzą w konflikt z normami społecznymi. To może być wyzwaniem, ponieważ te osoby często czują się wyobcowane, niedoceniane, a nawet ośmieszane za swoją wiarę. Ale Padre Pio uczył, że to uczucie nie jest ciężarem, lecz znakiem, że dusza została stworzona do czegoś większego. Mówił, świat może cię odrzucić, ale pamiętaj, nie zostałeś stworzony dla tego świata. To poczucie nieprzynależności może manifestować się na różne sposoby. Trudności z dopasowaniem się do niektórych grup, niepokój wobec powierzchowności nowoczesnego życia, czy głębokie pragnienie znalezienia wspólnoty, która podziela twoją wiarę. Jeśli czujesz, że nie pasujesz do światowych norm i szukasz czegoś, co wykracza poza materialne i przemijające, to może być znak, że Bóg wzywa cię do wyższego celu. Teraz, gdy omówiliśmy 5 znaków, które Padre Pio rozpoznawał u wybranych przez Boga, ważne jest, aby zastanowić się, co zrobić z tymi informacjami. Jeśli w trakcie tego wideo zauważyłeś, że niektóre z tych znaków są częścią twojego życia, być może Bóg wzywa cię do specjalnej misji. Ale rozpoznanie tego powołania to tylko pierwszy krok. Prawdziwa transformacja następuje, gdy decydujemy się odpowiedzieć z wiarą i odwagą. Padre Pio zawsze mówił, że ci, którzy są wybrani przez Boga, nie powinni bać się wyzwań, które pojawiają się na ich drodze. Przeciwnie, powinni wzmacniać się w modlitwie, zaufaniu i całkowitym poddaniu się woli Bożej. Wierzył, że Bóg nigdy nie opuszcza tych, których powołuje, a każda próba, każde cierpienie i każdy moment niepewności są częścią znacznie większego planu. Jeśli czujesz to powołanie, staraj się pogłębiać swoją duchowość. Wzmacniaj swoje życie modlitewne, zbliżaj się do sakramentów, czytaj Pismo Święte i proś Boga o rozeznanie. Często On objawia się w ciszy i w stałości wiary. I pamiętaj, nie jesteś sam. Jest wielu ludzi przechodzących przez ten sam proces odkrywania i transformacji. Podziel się tym wideo z kimś, kto może odczuwać to samo powołanie. Razem możemy wzmocnić naszą wiarę i pomóc sobie nawzajem w podążaniu w kierunku.